Siema, tu Pumba dwadzieścia. Tak, e, przepraszam, że przez weekend nie było odcinku, bo ja to tak, bo wiecie, że ja to nagrywam z... E, ja to teraz nagrywam, wróciłem, jest niedziela, e, za chwilę wam powiem, osiemnasta godzina, o, osiemnasta dwadzieścia, piętnaście, jak to woli, bo jest czternaście i tak. E, no i ja tak wróciłem, pewnie to wstawię za dwa dni, może, może jutro. Mm. W każdym bądź razie nie wiem, kiedy to wstawię, ale za to patrzcie, nowy tekstur pack, e, taki jak przedtem. E, patrzcie także na to. Mm, tak, już widzicie dirta. No, czy to kości leżą? No to za chwilę zejdę. No ale dzisiaj nie spałem całą noc, całą noc y, kopałem właśnie y, fabryczkę kamyczka. No i spadłem, y, jak robiłem ten poszerzenie tego mostu. No i no i resztę pewnie znacie. Creeper wybuchł, szkielet mnie zaczął atakować. Wiem sobie coś. No i idziemy na charge. Oczywiście muszę to inteligentnie zrobić, tak. No, widzicie już zagrody dla zwierzątek. Nie chciałem wam zanudzać, jak robię jedno i to samo w kółko. A więc no to mi zajęło dosłownie tam pięć minutek, nie więcej. Kurde, ale się boję teraz. Tak spada mi tak, what the fuck, coś mnie szczeliło jeszcze w powietrzu. Dlaczego nie? No i tak ogólnie było fajnie. Dobra. Tutaj też muszę sobie nakopać. Za tą górką jest creeper jakby. Więc... Czy mi się wydaje, czy cobblestone się... Kobla się chyba dłużej kopie niż tego, niż, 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 niż... Co, co, co? Edka słyszę. Albo mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie. Znaczy mam nadzieję, że tak. Bo Edków nie lubię. Doszczętnie nie lubię. Okej. Jest cały kobel wykopany. <laughs> Tak podnieca się jeszcze pracą, która nie jest skończona. Tak to ze mną już jest.
To będzie takie koloseum, chciałem powiedzieć. Tutaj będzie to te drzewa wytnę, to skoszę i będzie takie wziu, wziu, takie duże. Ale nie będzie wysokie, bo stadion polski przecież nie jest wysoki. Stadiony ogólnie są do kibicowania, a nie do się chwalenia, że ktoś ma taki stadion, albo że ktoś ma inny stadion. Takie małe, what the hell, co ja odwalam? Tak, na razie będą tylko takie zarysy, jak to będzie wyglądać. Z jednej i z drugiej strony. Tak, przyda nam się tamto wykoszenie i tak dalej. O, będzie miło, będzie słitaśnie. Okej. Ile to jest od bramki? Raz, dwa, trzy. Okej, trzy od bramki. Raz, dwa, trzy. Skręcamy. Skręcamy, skręcamy. Skręcamy, skręcamy. Idziemy, idziemy, idziemy. Będzie, to będzie duże, bo to nie będzie aż takie małe. To są tylko takie równe, wstępne zarysy. Jak to będzie wyglądać. Wiem, że nie jest za wspaniale, ale... Oj tam, oj tam. <laughs> Tak, skończył mi się koniec. Wygłupiam się, nie skończył mi się. Ha, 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 ale was zrobiłem. Tak dużo mam tego kobla. Nawet. Mam pokojowy, mam taką nadzieję, bo jak nie mam pokojowy, to się chyba zabiję. Bo dosłownie się zabiję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, fuck. Tak, tak to już ze mną jest. Tak, raz, trzy, cztery, pięć. Boisko jest za małe. O ile, jak dobrze widzę, to boisko na pewno jest za małe. No, bez przesady, ale... Chociaż nie, bo tu już skręcam, to może wyjdzie nawet. <laughs> No, no wow, zrobiłem na oko dobrze. Ciekawe. Ile to mam? Czy tu zakręt? Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ty, wyszło mi. No, tylko jeszcze jedno. Tak, jeszcze jedno do tyłu i... Hmm! Nie mogę uwierzyć. No, oko mi wyszło dobrze. Że myszka mi się zacina już. Że muszę sobie kupić nową. Spoko, fajnie. To dużo krów. Dwa, trzy, cztery, pięć. Czy nie, za to będzie dużo. Będę się musiał na pewno napracować. Tak. Trzy. Trzy. Trzy do tyłu. Kogo mi się skończył. Trzy znowu do przodu. O, na boisku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj tam, oj tam, że za krótkie. Tak, źle to zrobiłem na jedną kratkę. Oj tam, oj tam. Oj, wiecie, że ja tu teraz... Fuck. No dobra, już tak zostawię, niech już tak będzie. Aha, aha. No tak, bo wy jeszcze nie wiecie, wy, wy nie wiecie jeszcze, jeszcze co będzie, co to będzie. Będzie tu, będzie to, co tu będzie. A mianowicie linia końcowa. Już nie będę się nawet tym chwalić, że to, to jest jakieś duże, bo to nie będzie duże. To nie ma być duże. Tak. Ja to sobie sam wyrobię. Spotykamy się, jak to wyrobię. Dobra, to znowu ja. Mm, tak. To to. Tak. Pole karne. Piątka. O, tutaj jak widać No i widać, jak widać, kwiatek. No, łopata mi się zniszczyła, więc musiałem dorobić. Od razu mówię, że to nie będą tutaj będą krzesełka, bo teraz sobie pomyślałem, że to możecie pomyśleć, ale tutaj nie będzie. Tylko to będzie się ciągnąć tak o tiu, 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 tiu. To będzie się ciągnąć do góry, to będzie się ciągnąć na, na poprzek. Poprzek. Deb. Debil za mnie. To będzie się ciągnąć, tak, tak fajnie się będzie ciągnąć. Tak. Jak wiecie, tylko muszę zejść. Tak. Szczerze mówiąc, muszę sobie zmienić skina, bo ubraniek już tak gnije i gnije. Muszę zmienić sobie skina. Koniecznie. Dobra. Eee, ja jestem bramkarzem, a więc wiecie, ja stoję tutaj na pozycji. Ten klocek pokazuję jeszcze najchętniej. Co ja? Dobra, później go zniszczę. Um, ja jestem bramkarzem. Zmienię sobie skina na bramkarza. E, ale na razie ja się z wami żegnam, czyli żegnam was po dwadzieścia. E, mam nadzieję, że podobało wam się takie małe boisko. Boisko, jak widać, nie jest duże, ale da się ustawić jakieś tam... E, czy mi się wydaje, czy... Nie, dobrze jest. E, da się ustawić. Fajnie jest. Naprawdę mi się podoba. Szczególnie, że zostało zrobione przeze mnie. Zamieszkam tu. No. Nie. Złoże mi urosło. To mi zajęło jeden dzień. Ludzie. Dobra, a więc ja się z wami żegnam. Żegnam was dwadzieścia. No i pa.